Drodzy bracia i siostry, w dzisiejszych zabieganych czasach, pełnych trosk i wyzwań, pragnę przypomnieć wam o niezwykłej mocy modlitwy. Modlitwa to nie tylko słowa wypowiadane na głos, to głęboka rozmowa z naszym Stwórcą, to most łączący nas z boskością. To źródło pocieszenia, nadziei i siły, które pozwala nam odnaleźć sens i cel w naszym życiu. Modlitwa przybiera różne formy, każda z nich ma swoje unikalne piękno i wartość. Tradycyjna modlitwa mówiona, pełna szczerych słów i intencji, pozwala nam wyrazić nasze najgłębsze uczucia i pragnienia. To chwila, w której możemy otworzyć swoje serca przed Bogiem, powierzyć Mu nasze troski i radości, prosić o Jego błogosławieństwo i opiekę. Medytacja z kolei to czas wyciszenia i skupienia, w którym wsłuchujemy się w głos naszego serca i ducha. To chwila, w której możemy oderwać się od zgiełku świata i zanurzyć się w ciszy, aby odnaleźć wewnętrzny spokój i harmonię. Medytacja pozwala nam połączyć się z naszym duchowym ja, odnaleźć źródło mądrości i siły, które tkwi w każdym z nas. Modlitwa jest jak potężne narzędzie, które może przynieść nam wiele korzyści. Pozwala nam szukać wskazówek i odpowiedzi na nurtujące nas pytania, odnaleźć pocieszenie w trudnych chwilach, wyrazić wdzięczność za otrzymane łaski. Modlitwa umacnia naszą wiarę, nadzieję i miłość. Pozwala nam doświadczyć bliskości Boga i Jego nieskończonego miłosierdzia. Dlatego, drodzy bracia i siostry, zachęcam was do codziennej modlitwy. Niech stanie się ona nieodłącznym elementem waszego życia, źródłem siły i inspiracji. Znajdźcie czas i miejsce, gdzie będziecie mogli się wyciszyć i skupić, oderwać się od codziennych trosk i zanurzyć się w modlitwie. Niech to będzie wasza osobista rozmowa z Bogiem, chwila, w której otwieracie swoje serca na Jego miłość i łaskę. Pamiętajcie, że nie ma jednego idealnego sposobu modlitwy. Każdy z nas jest inny, każdy ma swoje własne potrzeby i preferencje. Ważne jest, aby znaleźć formę modlitwy, która najbardziej do nas przemawia, która pozwala nam poczuć bliskość Boga i Jego obecność w naszym życiu. Niech modlitwa stanie się dla was źródłem nadziei, pocieszenia i siły. Niech prowadzi was przez życie, umacniając waszą wiarę i miłość. Niech będzie waszym światłem w ciemności, drogowskazem w chwilach zwątpienia, opoką w burzliwych czasach.
Niech Bóg błogosławi was i wasze rodziny, obdarzając was pokojem, radością i miłością. Niech wasza modlitwa będzie zawsze wysłuchana, a wasze serca napełnione nadzieją i wiarą. Dziękujemy za oglądanie i zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, gdzie znajdziecie więcej duchowych treści i wskazówek. Niech Bóg będzie z wami zawsze.